Odcinek czwarty. Farmaceuta. Dystrybutor zdrowia czy trucizny? Apteka jako świątynia iluzji bezpieczeństwa. Farmaceuto, to ty jesteś tym, który stoi za ladą w białym kitlu, otoczony regałami pełnymi kolorowych pudełek. Ty jesteś tym, którego pacjent widzi, gdy wychodzi od lekarza z receptą. Ty jesteś tym, który uśmiecha się, podaje lek, czasem dorzuca coś dodatkowego, poleca suplement, proponuje tańszy zamiennik albo bez słowa realizuje to, co wydrukował system. I właśnie dlatego twoja odpowiedzialność jest tak ogromna, bo to ty w praktyce rozdajesz trucizny, które nazywacie lekami. To ty stoisz na końcu łańcucha dystrybucji tego, co naprawdę nie jest terapią, ale biznesem. To ty w oczach pacjenta jesteś fachowcem od leków. To ty jesteś strażnikiem świątyni, którą nazwano apteką, świątyni iluzji bezpieczeństwa. Bo powiedzmy to otwarcie, współczesna apteka nie jest miejscem uzdrawiania. Jest punktem handlowym. Punkt sprzedaży trucizn zapakowanych w estetyczne pudełka. I ty, farmaceuto, jesteś sprzedawcą. Nie oszukujmy się. To, że masz wyższe wykształcenie, że zdawałeś trudne egzaminy, że znasz skomplikowaną farmakologię, nie zmienia faktu, że twoja praca sprowadza się do wydawania tabletek i nabijania zysków koncernów. Jesteś dystrybutorem trucizn. I wiesz o tym. Nie możesz się zasłonić niewiedzą. Studiowałeś farmakologię, znasz mechanizmy działania leków, znasz ich skutki uboczne. Wiesz, że nie leczą przyczyn chorób. Wiesz, że w większości przypadków jedynie blokują objawy, a przy okazji niszczą inne układy organizmu. Wiesz, że pacjent, który zaczyna brać te substancje, wchodzi w spiralę uzależnienia od systemu. A mimo to wydajesz je codziennie, tysiące razy w roku. Bo tak działa system. Bo tak wygodniej. Bo taka praca. Apteka to teatr, kolorowe opakowania, miły uśmiech farmaceuty, zapach czystości, biel kitla.
Wszystko to tworzy iluzję, że to miejsce troszczy się o zdrowie ludzi. Ale prawda jest brutalna. Apteka troszczy się o zyski. Twoje półki są pełne specyfików, które nikomu nie przywracają zdrowia. Tabletki na ciśnienie nie usuwają przyczyny nadciśnienia, tylko blokują objawy, żeby pacjent mógł jakoś funkcjonować, dopóki nie dostanie udaru. Statyny nie leczą przyczyny problemów z cholesterolem, tylko psują wątrobę i mięśnie. Antybiotyki niszczą mikroflorę jelitową i odporność. Leki psychiatryczne zmieniają ludzi w rośliny, nie rozwiązując żadnego problemu. To nie są terapie, to jest kontrola. To jest biznes. To jest uzależnianie ludzi od koncernów na całe życie. A ty jesteś sprzedawcą w tym biznesie. Farmaceuto, nie udawaj, że nie masz wyjścia, bo masz. Możesz odmówić sprzedaży czegoś, co wiesz, że jest trucizną. Możesz powiedzieć pacjentowi prawdę. To nie leczy, to tylko maskuje objawy. Możesz polecić mu naturalne metody wsparcia, możesz dać mu wiedzę zamiast pudełka. Ale nie robisz tego. Dlaczego? Bo boisz się utraty pracy? Bo boisz się konsekwencji? Bo łatwiej jest podać pudełko i wziąć pieniądze? Właśnie dlatego jesteś współwinny. Właśnie dlatego nie jesteś żadnym strażnikiem zdrowia, tylko kasjerem systemu. Przestań zasłaniać się tym, że tak zostałeś nauczony. To jest najgorsza wymówka. Na studiach uczono cię, że człowiek to układ chemiczny, który można regulować innymi chemikaliami. Uczono cię, że naturalne metody to zabobony. Uczono cię, że najważniejsze są procedury i wytyczne. Ale przecież masz rozum, masz oczy, masz sumienie. Widzisz pacjentów, którzy wracają miesiącami i latami, kupując kolejne leki. Czy widzisz, żeby byli zdrowsi? Czy widzisz, żeby odzyskiwali życie? Nie. Widzisz, że toną coraz głębiej. Widzisz, że system ich mieli. I wiesz, że masz w tym swój udział, bo to ty im wydajesz kolejne pudełka. Bo to ty przykładasz rękę do tego procederu. I nie możesz już udawać, że jesteś niewinny. Twoja praca opiera się na iluzji. Iluzji, że lek to ratunek. Iluzji, że farmaceuta to specjalista od zdrowia. Iluzji, że apteka to miejsce pomocy.
Ale ta iluzja pęka. Ludzie zaczynają rozumieć, że to nie działa. Coraz więcej ludzi ucieka od medycyny do medycyny naturalnej, do ziół, do diety, do zmiany stylu życia. Bo czują, że apteka nie daje zdrowia. Apteka daje tylko iluzję. Iluzję, która kosztuje miliardy i trzyma całe społeczeństwa w uzależnieniu. Jeśli ty, farmaceuto, dalej będziesz w tym uczestniczyć, to twoje sumienie będzie cięższe, niż myślisz. Przestań wierzyć, że jesteś tylko pośrednikiem. Nie jesteś. Jesteś współsprawcą. Ty podajesz trucizny. Ty utwierdzasz ludzi w przekonaniu, że to ich jedyna droga. Ty uśmiechasz się i mówisz, proszę brać regularnie. Ty budujesz zaufanie, które system wykorzystuje do kontroli. Ty jesteś częścią mechanizmu zniewolenia. I nie ma znaczenia, czy robisz to z pełną świadomością, czy chowasz głowę w piasek. Skutek jest ten sam. Twoje ręce rozdają trucizny. Możesz to zmienić, ale to wymaga odwagi. Wymaga tego, żebyś w końcu stanął po stronie ludzi, a nie systemu. Wymaga tego, żebyś przestał być kasjerem koncernów, a stał się prawdziwym doradcą. Farmacja w swojej prawdziwej istocie powinna być sztuką tworzenia lekarstw z natury, a nie dystrybucją chemicznych trucizn. Twoje powołanie powinno być inne. Ale dzisiaj sprzedałeś to powołanie za wypłatę. Oddałeś swoje sumienie za stabilną pracę. I to trzeba powiedzieć głośno. Jesteś współwinny niszczenia zdrowia milionów ludzi. Nie ma tu miejsca na delikatność. Jesteś sprzedawcą trucizn. Jeśli jutro znowu staniesz za ladą i z uśmiechem podasz kolejny lek na nadciśnienie, kolejny antydepresant, kolejną dawkę chemii, będziesz winny. I wiesz o tym. Możesz się oszukiwać, ale twoje sumienie wie. I kiedyś będziesz musiał spojrzeć w oczy prawdzie, że zamiast leczyć, brałeś udział w niszczeniu. Że zamiast pomagać, przykładałeś rękę do zniewolenia. Że zamiast mówić prawdę, wybierałeś wygodę. Farmaceuto, skończył się czas wymówek. Albo staniesz po stronie życia, albo zostaniesz sprzedawcą śmierci. I nie ma trzeciej drogi. Nie ma neutralności. Każdy dzień twojej pracy to decyzja. A każda decyzja waży więcej, niż sobie wyobrażasz.